Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj plecak Sparrow szesnaście w kolorze czarnym. Na naszym innym wideopokazie można obejrzeć ten sam plecak w kolorze już oliwkowo-zielonym. Na pewno w najbliższym czasie postaramy się, aby tych plecaków było jak najwięcej. Plecak wykonany jest oczywiście z kordury na pięcioletniej gwarancji, pojemność szesnaście litrów, waga pięćset gram, tak jak mamy tutaj na metce od producenta. Jest to mniejsza wersja plecaków Sparrow dwadzieścia i trzydzieści, jest trochę inaczej wykonana. Tutaj ma inny system nośny. W tamtych są oczywiście te S A S, tutaj mamy taki zwykły airbag. Oczywiście nawet nie jest ściągany, jest to zwykłe, zwykłe takie plecki wypełnione gąbką i takim specjalnym oddychającym materiałem. Jak widać, rączki są tak wykonane, że mamy tutaj możliwość szybkiego wypięcia tego plecaka. Jest to coś takiego. Na dwóch jest to samo. Rączki małe. No tutaj są dosyć płaskie i, i małe te rączki, bo jest to mały plecak, mały, mało gabarytowo i bardzo lekki, więc też jakieś mocne ramiona nie są nam potrzebne. Z tyłu jeszcze tutaj mamy, tak, tutaj mamy jeszcze tak, na takich zaczepach jest to na dole. I to chyba wszystko. Z boku mamy oczywiście system MOLLE do podczepienia na przykład kieszeni bocznych, plus ściągacze boczne, że na przykład mamy plecak mocno wypełniony, więc sobie go ściągamy, lub jest właśnie niewypełniony, też możemy sobie zacisnąć i ten plecak się robi dużo bardziej płaski. Od spodu nie mamy żadnych niespodzianek. Z przodu oczywiście też system MOLLE, możemy tu podczepić różne akcesoria. Miejsce na naszywkę, niestety w Sparrow szesnaście nie jest ona dołączona w zestawie. Trzeba sobie samemu jakąś naszywkę kombinować. Teraz jeszcze pokażemy, bo tak nie pokazałem kieszeni przedniej. Tutaj jest oczywiście kieszonka przednia, płaska. Jest to coś takiego. Tam w środku w tym plecaku siedzi teraz yy, śpiwór. On jest trochę za duży, dlatego nam tutaj wybrzuszyło trochę tą kieszeń. Ale wygląda to mniej więcej tak. I teraz komora główna. Plecak otwiera się prawie do samego dołu. Wyjmujemy śpiwór, który jak zwykle jest yy, u nas wypełnieniem w tych plecaczkach firmy WISPORT. Jak widać, tak mamy komorę główną. Z tyłu na pleckach, naszych usztywnianych plecach mamy taką kieszonkę na gumkę. Możemy tutaj sobie wsadzić jakiegoś małego laptopa, tableta, czy na przykład jakieś dokumenty, które nie powinny nam się walać po głównej komorze. No i z przodu na tej przedniej klapie mamy też kieszonkę. Jest ona płaska, mała. Możemy tutaj sobie trzymać na przykład klucze. Wszystko łatwo się zamyka. Powiem to, co jeszcze mówię przy każdym plecaku, nie, nie zapomniałem o tym powiedzieć na wstępie. Wszystkie jakieś szczegółowe informacje na temat tego plecaka znajdą Państwo na naszej stronie, klikając w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają, bądź w katalogu producenta. To jest tylko i wyłącznie wideo pokaz, dlatego też takich rzeczy nie opowiadamy, pokazujemy tylko, jak on jest wykonany. Dziękuję serdecznie za uwagę i pozdrawiam.